W tym odcinku pokażemy Wam, jak bawić się kolorami. Zapraszamy! Teraz pokażemy Wam zabawę, którą nazwaliśmy Gdzie jest żółta gąbka? Dla ułatwienia mamy tutaj dziurkę, dzięki czemu bez zdejmowania maski można zobaczyć, czy wybraliście dobrą gąbkę. Jest to też fajne ułatwienie dla osób niewidomych, które chcą poćwiczyć. O, udało się. Już drugi raz, na pięć. O, i znowu się udało. No nie. O! Cztery na pięć razy zaliczone.
Jeżeli nie macie gąbek, możecie użyć znowu nasze wielofunkcyjne zakrętki. Tym razem ty, Olusiu, zrobisz to ćwiczenie. Tym razem kolejny lifehack. Mamy plastelinę pod żółtą zakrętką. Trafione.
Trafione. Trafione.
Nie dałeś się nabrać na moją podpuchę. I na dodatek wszystko zrobiłeś dobrze.
Teraz bawimy się w szukanie żółtego kubka, ale nie mamy żółtego, więc Letycja będzie szukała różowy.
Ja sobie ten kubek zaznaczę plasteliną, abym od razu mogła sprawdzić, czy dotknęłam dobry kubek. Dobra. Dobrze. Hm. Dobra.
Lol.
Na razie dobrze mi idzie. I kolejny zaliczony. Decydujące starcie.
Mm. Brawo!
Wszystkie zgadłam?
Tak.
Jej. Teraz pokażemy Wam zabawę Gdzie jest żółty w wersji dla zaawansowanych. Mamy tutaj kilkadziesiąt szkolnych patyczków do liczenia, w tym jeden żółty. A Oluś będzie musiał go znaleźć. Dobra. Dobra. Pierwsze Ci się udało. Zobaczymy, czy dalej też będzie tak dobrze Ci szło. No i kolejne się udało. Znowu się udało.
I kolejny raz. Brawo! Udało Ci się wszystkie razy.
W następnym odcinku pokażemy Wam zabawy z kartką.